Cześć, z tej strony Łukasz, Finansowe Wsparcie. Witam Ciebie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Zanim zacząłem nagrywać, oczywiście przygotowywałem sobie listę tematów, bo gdzieś tam zawsze w głowie były wątpliwości, czy ja na pewno będę miał zawsze jakiś ciekawy temat, o którym będę w stanie opowiedzieć, zrobić jakiś odcinek. Oczywiście zbierałem też propozycje z Instagrama i z rozmów jeden na jeden, o czym chętnie byście posłuchali, tak? Czyli osoby, które mnie obserwują na Instagramie. Teraz z perspektywy już tych kilku tygodni, w których udostępniam odcinki, mogę powiedzieć, że oprócz tego, że lista oczywiście się nie kurczy, to tak naprawdę ona cały czas rozszerza się, tak? Czyli codziennie czasami wpadają mi nawet kilka różnych tematów, o których mógłbym absolutnie nagrać odcinek. Staram się oczywiście wybierać te, które uważam, że są najbardziej potrzebne dla osób, które mnie słuchają, dla moich odbiorców, najbardziej ciekawe, takie, które najbardziej po prostu będą warte waszego czasu, tak, który przeznaczacie na to, aby mnie słuchać. I dzisiejszy odcinek, jakby nie inaczej, jest z życia. Tak? Czyli takie tak naprawdę najczęściej wpadają, czyli gdzieś coś oglądam, gdzieś coś zasłyszę i od razu mi przychodzi do głowy, okej, o tym warto nagrać. I dzisiejszy odcinek zainspirował mnie e, filmik Marcina Osmana. Ja go nie będę tutaj super streszczał, generalnie było o wymówkach. Tak naprawdę to nie ten filmik, a sekcja komentarzy pod filmikiem. Dlaczego? No wszedłem i zobaczyłem, jakie ludzie mają obiekcje. Był to filmik kontrowersyjny, który opowiadał o tym, że nawet jeśli masz dużo obowiązków, nawet jeśli pracujesz dużo na etacie, to i tak powinno się znaleźć czas na to, aby budować coś na boku, tak? Czyli jeśli chcesz zostać przedsiębiorcą, to obojętnie jak zajętą osobą nie jesteś, powinien, powinieneś, powinnaś znaleźć swój czas na to, aby na boku budować, czy to markę osobistą, czy po prostu jakiś biznes, mm, który chcesz, no ale właśnie znajdujesz wymówki, żeby tego nie robić. I tam w komentarzach pojawiają się naprawdę przeróżne rzeczy, na przykład takie, że oczywiście to teraz się zatraćmy i tylko praca, pieniądze, w ogóle nie korzystajmy z życia i, i tylko to się liczy. I teraz yy, właśnie dzisiaj to pojęcie, które jakby mi się kojarzy z tymi osobami, yy, z tymi, które gdzieś tam hejtują ten filmik. I teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli. To nie jest tak, że wszyscy muszą się zgadzać z Marcinem Osmanem, wszyscy się muszą zgadzać ze mną, z moim poglądem, Ale dzisiaj przedstawię pewne pojęcie, które uważam, że możliwe, że te osoby z komentarzy, które hejtowały ten filmik, właśnie jeszcze do końca nie rozumieją. Tamten filmik generalnie to nie jest tak, że on był tylko i wyłącznie hejtowany. Po prostu akurat no w komentarzach, jeśli już się wypowiadały te osoby, to właśnie, które raczej miały problem z wymówkami, a raczej dokładnie z opóźnioną gratyfikacją. I właśnie to jest dzisiaj pojęcie, które chciałbym wam przedstawić. Nie ukrywam, mówię to też z własnego doświadczenia. Sam przez wiele lat pracy na etacie byłem troszeczkę w takim wygodnym miejscu, gdzie były duże zarobki, gdzie sobie mogłem pozwolić na tak naprawdę wszystkie gdzieś tam moje zachcianki, które chciałem, ale to było związane tylko i wyłącznie dlatego, że nie miałem dużych celów, takich długodystansowych. I teraz czym jest opóźniona gratyfikacja? Czyli dlaczego nie realizu-, nie realizujemy lub trudno jest nam realizować długoterminowe cele? Nawet jeśli wiemy, że przynoszą one nam ogromne rezultaty, tak? Właśnie przez uleganie natychmiastowej gratyfikacji. I teraz przykład, żebyśmy się od razu dobrze zrozumieli. Najprostszy taki, oczywiście każdy musi to sobie przerysować do swojej sytuacji. Czyli wybieramy ciastko zamiast formy życia. Albo kupujemy nowy komputer, nowe auto zamiast dom później. I teraz jeśli pierwszy raz słyszysz w ogóle to pojęcie, to przede wszystkim musisz zrozumieć, że każda tutaj osoba będzie tą opóźnioną gratyfikację miała w innym momencie, inaczej będzie to rozumiała. I ja tylko przekoloryzowuję pewne przykłady, tak żebyś jak najprościej po prostu zrozumiała czy zrozumiał to pojęcie. Czyli tłumaczymy sobie to, że dzisiaj na przykład mieliśmy ciężki dzień i chcemy się zrelaksować. Chcemy, żeby nasz mózg odpoczął i po prostu wybieramy na przykład serial Netflixa, piwko wieczorem w domu, zamiast iść na spacer, iść na trening, posłuchać e-booka, posłuchać podcastu. Tak? Wybieramy łatwe i szybkie przyjemności. I teraz to, co najważniejsze, to, to co muszę zaznaczyć, bo wiem, że po prostu ludzie mają z tym problem. To nie jest tak, że teraz sto procent my nie możemy oglądać Netflixa, albo my nie możemy się napić piwa, albo my nie możemy zjeść ciastka. No nie, no absolutnie tak nie jest, żebyśmy się dobrze zrozumieli. To bardziej chodzi o to, że jeśli już ktoś codziennie wybiera piwko i Netflix, albo codziennie wybiera ciastka, zamiast zdrowej żywności, no to niech się później nie dziwi ta osoba, że nie osiąga tego, co chciałaby osiągnąć, tak? Czyli chciałaby osiągnąć lepszą formę albo chciałaby coś w życiu zmienić. I teraz w zależności, jak bardzo sobie tą opóźnioną gratyfikację będziemy przesuwali, albo co będzie opóźnioną gratyfikacją, bo chodzi o to, że dla kogoś odpoczynkiem, dla jednej osoby może być Netflix, a właśnie dla drugiej osoby może być spacer odpoczynek, odpoczynkiem i z podcastem. Czyli tu akurat też będzie chodziło o to, aby zamieniać sobie takie nie do końca rzeczy, które nam się przydadzą, na fajne rzeczy, w których odpoczywamy, ale dzięki którym się rozwijamy. Generalnie rozwój no, polega niestety na tym, że musimy robić rzeczy nieprzyjemne. Tak? Chcemy mieć lepszą formę, to musimy iść na trening. No i tu znowu trening dla jednych osób może być czymś bardzo przyjemnym i ktoś się może z tym nie zgodzi i powie, dla mnie trening jest super, ja tam odpoczywam i to jest zarąbiste dla niego, bo dla niego gratyfikacją może być właśnie ten trening i on powie, że właśnie zamienia sobie ten Netflix i piwko na trening, a dla kogoś innego wyjście na spacer jest ciężkie i nie znajduje w tym motywacji. Dlatego tak jak mówię, tutaj ja nie daję szablonu, jak się powinno postępować albo co powinno być gratyfikacją, jakie rzeczy, bo każdy to musi dostosować do swojej sytuacji i materialnej, i fizycznej, i psychicznej. Każdy na, jest in, na innym poziomie. Ja kilka lat wstecz też potrzebowałem szybkich przyjemności po to, żeby sobie gdzieś tam pewne rzeczy wynagrodzić, tak? Czyli nie wiem, miałem większy zarobek i już tylko myślałem, ok, co sobie kupić. Może nowy telefon, może nowy zegarek, może szybko pojechać gdzieś na wakacje. A czasami jest tak, że zamiast dzisiaj pojechać na wakacje do Sopotu na weekend i stracić tam trzy czy cztery tysiące, to może lepiej pojechać do dziesięć kilometrów obok miejscowości, do lasu, zrobić sobie, nie wiem, weekend pod namiotem, tak? Chodzi mi o to, że znaleźć tańszą opcję odpoczynku psychicznego, fizycznego, a za rok podziękujesz sobie, przyciśniesz, odłożysz więcej pieniędzy i zrobisz sobie lepsze wakacje, które dadzą ci jeszcze więcej, bo się rozwiniesz, bo pojedziesz do innego kraju, bo poznasz nową kulturę i tak dalej, i tak dalej. W każdej dziedzinie życia, czy wakacji, czy treningu, czy rzeczy materialnych, tą opóźnioną gratyfikację możemy zastosowa- zastosować lub nie.
Dlaczego tak się dzieje? Że bardzo często wybieramy to takie szybkie przyjemności. No takie mamy czasy. Takie mamy czasy, że wszystko chcemy tu i teraz. Taką mamy kulturę, że otaczamy się rzeczami, że jak klikamy raz, dwa na Allegro na przykład, to na drugi dzień czy pojutrze już mamy ten produkt, który nam da chwilowe szczęście. Że możemy podjechać do Maka i mamy w minutę jedzenie szybkie, smaczne. Oczywiście dla jednej osoby smaczne, dla drugiej nie. Taką po prostu mamy kulturę. Taki też jest nasz, nasz mózg, tak jest skonstruowany. Czyli jak mu jest źle, to ciastko, tak, batonik poprawi na chwilę i czujemy się szczęśliwsi. Tak, jedzenie bardzo często powoduje, że lepiej się czujemy, jak zjemy. Tylko że to jest strasznie złudne i zjedzenie, jedzenie akurat jest idealnym przykładem, bo to ciastko da tylko chwilę przyjemności. Ale w długim maratonie robienia formy, polepszania swojego stanu zdrowia, stanu też psychicznego jednocześnie, bo jeśli mamy lepsze zdrowie, to i mamy stan psychiczny najczęściej lepszy, to podjadanie tych ciastek nam dużo nie daje. Czy kupienie nowego modelu telefonu. Co innego, oczywiście, jeśli na przykład inwestujemy w rzeczy, które nam dadzą pieniądze. Ale jeśli inwestujemy w rzeczy, a nie wykorzystujemy tego do tego, żeby na przykład, nie wiem, jeśli faktycznie nie zarabiamy z tego telefonu, jeśli nie korzystamy, że robimy z tego jakiś marketing, że prowadzimy jakieś social media, to to nie jest inwestycja w nas. Inwestycja to jest na przykład jakiś kurs, jakąś nową umiejętność. I teraz tylko obrócenie tego, że wydaliśmy pieniądze, ale my daliśmy sobie szczęście, bo mamy nowy kurs na przykład, bo mamy nową książkę, dzięki której zdobędziemy wiedzę. No każdy to musi obrócić, mówię, i odnieść to do swojej sytuacji. Ale jest to na pewno jedna z takich rzeczy, którą wiem po sobie, którą widzę właśnie w komentarzach pod takimi filmikami, które mówią właśnie o wymówkach ludzi, że jest to bardzo duży problem. Im będziesz bardziej cierpliwą osobą, tym brawo, masz zdecydowanie już przewagę nad większością ludzi. Bo niestety, no tak jak powiedziałem, większość ludzi nie jest cierpliwa. Chce, cele sobie wyznacza, które są łatwo osiągalne. A jeśli ktoś ma długi cel, taki, który wymaga czasu i poświęcenia, no to właśnie niektórzy wątpią, niektórzy mówią, może nie warto. Dlaczego? Bo właśnie nie wierzą zbyt koń- tak do końca w, w siebie. Nie wierzą w to, że są w stanie taki długoterminowy projekt dowieść do końca.
I teraz im, duż, im, im bardziej jesteś w stanie odłożyć tą gratyfikację, tym lepsze będziesz osiągać rezultaty. Jeszcze na końcu taki jeden przykład dam, gdzie jestem pewien, że właśnie dużo z tych ludzi ma problem z odłożoną gratyfikacją. Na Instagramie dałem na story takie pytanie, yy, taką prośbę tak naprawdę, aby zadawać pytania osobie, która przeszła właśnie z drogę z etatu do posiadania własnej firmy. I nie powiedziałem, nie miałem na myśli siebie, bo ja też taką drogę przeszedłem, tylko osobę, która korzystała z warsztatów i też na początku sprzedawała, łączyła to ze z pracą na etacie, na etacie, a później koniec końców tak rozwinęła sprzedaż, że była w stanie się zwolnić i teraz jest przedsiębiorcą, tak, prowadzi własną firmę. No i ja miałem tą osobę na myśli i chciałem, żeby tam ludzie zadawali pytania, bo stwierdziłem, że później te pytania przekażę tej osobie tak, aby później może zainspirować, pomóc tym właśnie osobom, które no niestety chciałyby przejść taką samą drogę, ale nie wiedzą do końca, jakie kroki po kolei pokonać. I część z pytań naprawdę była super. Były fajne, e, ciekawe, które faktycznie warto tej osobie zadać. Ale dużo z pytań było w stylu, ile trzeba mieć pieniędzy na start, ile godzin dziennie trzeba zajmować się tym biznesem, tak, nowym, tym, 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 tą rzeczą, czyli w tym wypadku sprzedawaniem e, produktów w modelu dropshippingu. Przez jaki długi czas ta osoba robiła, ile jej to zajęło e, i czy później, jak już przeszła na, na gdzieś tam się zwolniła, to czy już wtedy na przykład nie było problemu i tak dalej. Chodzi o to, że ludzie chcieli to odnieść do swojego przypadku, czy oni będą w stanie sobie tak czas podzielić, albo czy to... Chodzi o to, że, bo żeby, żebyśmy się dobrze zrozumieli, ludzie chcieli mieć taką odpowiedź i to naprawdę dużo było takich pytań, czy przejście takiej drogi na przykład tej osobie zajęło konkretnie trzy, pięć, sześć miesięcy. Dlaczego? Bo oni chcieli sobie to odnieść do swojej sytuacji, że jeśli faktycznie pół roku poświęcą, to oni też będą w stanie taki wynik powtórzyć. I to jest największa bzdura, tak? Bo przecież nie ma dwóch takich samych osób na świecie. Nie ma dwóch takich samych sytuacji. Może być tak, że jednej osobie zajmie to mniej czasu, a jednej więcej. Więc jakby pytania o to, ile ktoś czasu poświęca, zupełnie się mijają z celem, bo ktoś inny zrobi to samo w dwie godziny, a ktoś inny to samo zrobi w sześć godzin. A jeszcze kolejna osoba kompletnie tego nie zrobi, bo będzie w złym kierunku na przykład podążała, tak? Czyli pytania na zasadzie ile czasu Żebyśmy się dobrze zrozumieli, one nie mają sensu, bo nigdy nie powtórzysz w ten sam sposób kogoś ścieżki. Nigdy. Po prostu nigdy nie spędzisz na przykład, nie wiem, na wystawieniu ogłoszeń dwóch takich samych, dwóch takich samych godzin, jak druga osoba. Bo po drodze będziesz mieć rozpraszacze, bo coś ci szy- więcej czasu zajmie, bo coś ci mniej czasu zajmie i tak dalej, i tak dalej. No to jest dużo opcji, ale ludzie właśnie chcą wiedzieć, chcą usłyszeć, że nie wiem, poświęć trzy miesiące i będziesz w lepszej sytuacji, albo zarobisz tyle i tyle. No w dzisiejszym świecie nie ma żadnego biznesu, który zagwarantuje, że na sto procent, nie wiem, za miesiąc, za dwa, czy za rok, czy za dwa będziesz zarabiać tyle i tyle pieniędzy. No nie ma takiego biznesu. Jeśli ktoś ci mówi, że chodź, tu przyjdź, ja mam biznes, ja ci pokażę biznes, w którym za chwilę będziesz mieć takie i takie zarobki, to znaczy, że to jest jakaś piramida i ktoś ci obiecuje po prostu gruszki na wierzbie. Nie ma czegoś takiego. Choćbyś dostał, czy dostała schemat po kolei, krok po kroku, co robić, to po drodze tyle rzeczy się wydarzy. Tyle zmian musisz w swojej głowie przejść, aby się pewnych rzeczy nauczyć, aby rozwinąć się tak w pewien sposób, że nie można jednoznacznie powiedzieć, że tyle i tyle zajmie. Nawet nie można średniej wy-, wyznaczyć, bo jak to się da? No nie da się wyznaczyć średniej. Dlatego mam nadzieję, że to jakby rozumiecie, o co mi chodzi. I mm, ja po tych pytaniach jasno wnioskuję, że te osoby by chciały jak najszybciej i jak najmniejszym wkładem. Dajcie mi znać, czy mnie przede wszystkim zrozumieliście ten ostatni wywód o tym zadawaniu pytań na Instagramie i czy się ze mną zgadzacie, albo czy też macie problem właśnie z opóźnioną gratyfikacją, albo czy macie problem z wiarą w siebie. Dzięki bardzo za dzisiejszy odcinek i dajcie znaka, jak się podobało.